Że są przedszkola, gdzie na przykład tych zajęć dodatkowych mamy nawrzuconych niesamowicie dużo, jednocześnie są one nawrzucane troszkę bez takiego jakiegoś głębszego przemyślenia, bez wymyślenia, czy te zajęcia są tylko po to, żeby zapchać po prostu czas w przedszkolu, czy one są po to, żeby rzeczywiście dzieciakom służyć. Miałem tą przyjemność, żeby być właśnie w przedszkolu na zaproszenie pani Klaudyny Cichockiej-Volkov i bawić się z dzieciakami właśnie w proste zabawy muzyczne, zobaczyć, jak u nich to wygląda, zobaczyć, jak różni się ta przestrzeń, jak dzieciaki zupełnie inaczej funkcjonują w tej przestrzeni. I to nie tylko oczywiście w przestrzeni przedszkolnej, ale również nawet ta przestrzeń, którą wszystkie dzieciaki w całych przedszkolach uwielbiają najbardziej, czyli po prostu plac zabaw, tak? Czyli wyjście z przedszkola. To, że na to jest duży nacisk kładziony, to, że dzieciaki mogą wyjść, pobawić się w przestrzeni, która jest inna i wygląda trochę inaczej niż w zwyczajnych, powiedzmy, przeciętnych przedszkolach. Moje zabawy muzyczne są oparte o takie autorskie założenia, ale przede wszystkim stawiam tutaj na to, żeby to rzeczywiście dla dzieciaków była zabawa. Czyli my oczywiście ćwiczymy wszystkie rzeczy, o których czytamy w podstawie programowej, czyli my ćwiczymy śpiewanie piosenek, ruch przy muzyce, czasami grę na instrumentach, ale wszystko to jest oparte o zabawę, bo najważniejsze dla dzieciaków jest to, żeby dzieciaki po prostu świetnie się bawiły.